Siema, już dzisiaj rozpoczął się kolejny sezon Fortnite, a w tym odcinku mówię wszystko, co on wprowadził, czyli skiny, bronie, zmiany na mapie, generalnie po prostu wszystko. A w opisie będziecie mieli dokładnie napisane, co mówiłem w której minucie. Zacznijmy od samego eventu. Jones, kiedy skoczył na mapę, starał się wrzucić swój sprzęt do przemieszczania się między światami do punktu zerowego, a wtedy wyskoczył z niego fundament, czyli jedna postać siódemki. I za pewną przysługę obiecał on pomóc nam w powstrzymaniu punktu zerowego. Jones wtedy zamienił się w motyla i my dalej zamykaliśmy portale i robiliśmy to, co kazał nam fundament. Ale na końcu było najciekawsze. Fundament powiedział, że nie udało się powstrzymać wybuchu, ale postara się go ograniczyć, a jedynym sposobem na to było wejście do niego i fundament się poświęcił, aby nas uratować i wszedł do środka i się tam zamknął. Ale przez to, co się stało, Jones zostanie w pętli i nie będzie mógł wrócić do swojego świata. Ale fundament powiedział do niego jeszcze przed tym, żeby ten się nie poddawał i ten kiedyś do niego wróci i wtedy Jones ma mu powiedzieć wszystko, co się stało. Wtedy Jones rzucił tam swój sprzęt, no i punkt zerowy się zamknął wraz z fundamentem. I ostatecznie wygląda to w grze właśnie tak. A sama mapa wygląda właśnie w ten sposób. Czyli cały piasek zamienił się teraz w dziki klimat. Wszędzie właśnie po mapie biegają różne zwierzęta, jakimi są wilki, żaby, dziki czy kury. I każde z tych zwierząt może nam w jakiś sposób pomóc, jak na przykład kury unoszą nas wysoko i można powiedzieć, że dzięki nim możemy przez chwilę latać. Wraz z tym sezonem do gry weszła możliwość craftowania, czyli po prostu ulepszania przedmiotów oraz tworzenia własnych. Po mapie możemy kupić lub sami zdobyć różne rzeczy, jak na przykład kości. Jak połączymy na przykład taką kość z mięsem, które możemy na przykład dać wilkom, jak to połączymy, to dostaniemy z tego pelerynę, dzięki której wilki nie będą nas atakować. Dzięki tej możliwości możemy także do broni dodać różne rzeczy, czyli na przykład takie kości i ulepszyć je o poziom wyżej. Do gry także weszło wiele nowych broni, które teraz widzicie i wśród nich widzimy na przykład łuki i każda z nich ma różne właściwości, jak na przykład są wybuchowe, czy na przykład grapplerowe, które nas przyciągają do danego miejsca, czy takie, które strzelają ogniem. Na samym dole mamy na przykład pelerynę, której mówiłem wcześniej, a obok niej mamy buty, które umożliwiają nam wysoko skakać. Na mapie także pojawiły się takie oto miejsca, w które jak wejdziemy, wybiją nas jak odbijacze daleko do przodu. A za wygraną w tym sezonie dostaniemy taką właśnie parasolkę. I do gry także trafiły nowe skrzynie, które wyglądają właśnie w ten sposób. I nie różnią się one prawie w ogóle od normalnych, tylko po prostu mają one lepszy drop. No i co, wydaje mi się już, że powiedziałem wszystko, co wiadomo, ale jeśli to wiem jeszcze więcej, to możecie na mnie liczyć. No i co, to było na tyle, więc do zobaczenia, no i cześć.